Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Moje Miasto w Minecraft. Dawno nie ukazywał się żaden odcinek, długo o niego prosiliście i wreszcie mogę coś nagrać, wreszcie mam możliwość, chęć i materiał. Długo się skupiałem nad tą budowlą, jest to willa Vercettiego, którą już zapowiadałem od jakiegoś czasu. Jak widzicie, jest ona duża, przynajmniej taka się wydaje z zewnątrz, we zewnątrz. Później jak wewnątrz zobaczycie, to to, co jest wewnątrz, zupełnie nie odzwierciedla tego, co jest na zewnątrz. I to już po prostu się dzieje moim zdaniem w G T A, po prostu nie odwzorowali tego środka identycznie jak to wygląda od zewnątrz. I dlatego miałem małe problemy przy budowie. Co zresztą zobaczycie, głównie na klatce schodowej musiała być ona delikatnie ściśnięta, nie tak jak to było w pierwotnej Vice, z Vice City wersji. W pierwszej części, że tak powiem, tego odcinka, czyli przewodnika po Vercetti Estate, pokazałem wam tą willę w wersji G T A Vice City. Teraz pokażę wam moją minecraftową wersję. Najpierw wejdziemy do środka, ponieważ robi nam się dzień, to za chwilę wyjdziemy na dwór, jak omówię to, co jest wewnątrz, i wtedy będziemy mogli w pełnym świetle dziennym pokazać to, co jest na dworze. Tutaj nie za, nie za bardzo skupiałem się na tych śmieciach, które tutaj leżały, ale na przykład postarałem się ustawić w tym miejscu łopatę, tak jak ona stała w tej wersji z Vice City. Wejdziemy do tego pokoju, z czego jestem dumny, to to, że udało mi się zrobić parawan ze sztandarów. Naprawdę coraz więcej itemków się pojawia w tym Minecrafcie, co bardzo mnie cieszy. Oprócz tego tak ciaśno, ciasno, ale własno. Jeśli chodzi o te bronie, co tutaj były, to rozwiązałem ten problem, ustawiając skrzynki. Życie to oczywiście mamy złote jabłka, zbroję to nasz pancerz. Teraz pójdziemy do pokoju na górze. Ten to dopiero zrobił się ciasny. Gdy wybudowałem hall, główny hall, wydawał mi się on ciasny, ale później się zastanowiłem, kurczaki, mam jeszcze do wybudowania jeden pokój i gdzie ja go zmieszczę. Naprawdę musiałem troszeczkę hall powężyć, także mm, no ciasno, ciasno tu jest. Bardzo ciasno.
Oświetlenie trochę tak bardziej po swojemu zrobiłem. Oczywiście umieściłem tutaj również obraz. I teraz idziemy na tą felerną klatkę schodową, która również wyszła ciasna, co zresztą za chwilę zobaczycie. Tutaj powinna być ta przestrzeń między barierkami, ale po prostu nie było możliwości, żeby ją zrobić. Musiałbym poszerzać cały dom, a już było za dużo roboty za mną, a wtedy na odcinek czekalibyście jeszcze dłużej. Tutaj nasza mała zbrojownia, czyli mamy bronię oczywiście, pancerze i również mamy życie. Zanim wejdziemy na samą górę, to wejdziemy na dwór tutaj dołem, tą piwnicą, ze względu na to, że na górę sobie po prostu polecimy. Tutaj mamy ten taki basenik, tutaj były jakieś figurki, zastąpiłem je stojakami na zbroję, ubrałem je w zbroję, ale głowy różnych potworów wykorzystałem zamiast hełmów. Wydaje mi się, że w miarę ciekawie się to prezentuje. Tym korytarzem, jak pewnie dobrze wiecie, wyjdziemy do labiryntu. Mamy tutaj kolejną skrzynię z złotymi jabłkami, ponieważ w wersji z Vice City tutaj można było zdobyć życie. Jeśli chodzi o kształt, jak najbardziej jest odwzorowany. No niestety korytarze, jeżeli to można nazwać korytarzami labiryntu, są y, troszeczkę węższe. I tak samo jak w wersji Vice City, tutaj w środku umieściłem prezent w postaci snajperki, czyli łuk i strzały. Jeżeli ktoś y, nie wierzy, że jest odwzorowane tak samo kształtem jak to było w Vice City, no to ma teraz okazję się przyjrzeć od góry i prześledzić to zarówno na tym wideo, jak i w wersji Vice City. Tutaj w zasadzie nie ma zbyt dużo do mówienia. Tutaj mamy placyk, gdzie powinien stać Sea Sparrow. A, no i bardzo ważna rzecz. Niestety w moim mieście nie było miejsca, żeby ustawić wodę. W ogóle ta willa, choć jest za mała, bo jest w niej za ciasno, to i tak zajęła mi więcej miejsca, niż się spodziewałem. Przez to nie mogę, nie mogę umieścić tutaj wody, przynajmniej po bokach, bo tutaj z tyłu być może się zdecyduję nad jakieś jezioro, ale najpierw muszę obok stadionu postawić halę sportową, która również zajmie mi sporo miejsca i dopiero będę się zastanawiał nad rozmieszczeniem tutaj jakiejkolwiek wody. Czyli to w późniejszym czasie. Mamy basenik, tutaj mamy to miejsce, w którym pojawiają się nasze bronie po zebraniu paczek. I to, co nam zostało do omówienia, to jedynie dach. Oczywiście mamy tu lądowisko dla helikopterów, zupełnie jak to jest w wersji z Vice City. Skrzynki postanowiłem sobie po prostu zastąpić drewnianymi blokami, blokami yy, desek.
czyli drewna. Mam czerwone beczki, zastąpiłem blokami redstone'a, złote beczki, a przynajmniej wyglądały na złote, takie żółtawe postanowiłem zastąpić blokami złota, a te takie zwykłe, blaszane beczki blokiem żelaza. I oczywiście mamy również te beczki wybuchające, które zastąpiłem T N T. I oczywiście mamy z dachu wejście do klatki schodowej. I tak pokrótce omówiłem Wam, y, ten domek. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się to podoba, ponieważ pojawiało się już na YouTubie kilka wersji willi Vercettiego i ciekaw jestem, jak moja, mm, y, że tak powiem, y, obrazuje się na tle innych. I co jeszcze chciałem powiedzieć? A, przede wszystkim plany na przyszłość z moim miastem w Minecraft. Mam parę mniejszych projektów, które będą zrealizowane w najbliższych dniach prawdopodobnie, jeżeli starczy mi czasu. Jeden już jest w zasadzie zrealizowany do nakręcenia. Dwa albo trzy z nich, trzy z moich pomysłów muszę zrobić. To, co lubię w krótkich projektach małych, że to są projekty na jeden dzień. Usiądę, zacznę, skończę za chwilę i mogę nagrywać. Znaleźć tylko chwilę czasu, żeby nagrać, zmontować już później mogę, w każdym momencie, to dużo czasu nie zajmuje. Natomiast yy, jeśli chodzi o jakieś większe projekty, takie również yy, pojawiają się w moich pomysłach, czy w pomysłach podsyłanych przez Was i prawdopodobnie też je zrealizuję, tylko na takie będziecie musieli troszeczkę poczekać. Mam nadzieję, że do majówki będę mógł przynajmniej raz w tygodniu coś dla Was wrzucić, a co będzie po majówce, to dopiero wtedy się zastanowimy, pomyślimy. Może jakaś nowa seria z nowej gry, jeżeli nie będę nadążał z budowaniem w Minecrafcie. Oczywiście Minecraft wtedy będzie się też pojawiał co jakiś czas. No bo na to potrzeba jednak troszeczkę czasu, żeby siąść, zacząć budować, wybudować, później znaleźć chwilę spokoju yy, dla siebie, co jest szczególnym problemem, gdy się mieszka w akademiku, żeby mieć tą ciszę, spokój i móc sobie nagrać i później w wolnej chwili wyrenderować. Czyli to wszystko, co miałem Wam dzisiaj do powiedzenia, do przekazania. Mam nadzieję, że słyszymy się niedługo. Cześć.